Płeć zwierząt i ludzi. Podobieństwa i różnice. Zarówno u ludzi, jak i zwierząt płeć stanowi istotną właściwość, dzięki której mogą się one rozmnażać. Ludzie i większość zwierząt to osobniki dymorficzne, czyli takie, które występują w zdwojonej postaci samca i samicy, a u ludzi mężczyzny i kobiety. Celem realizacji zadania, jakim jest rozmnażanie się, zarówno zwierzęta, jak i ludzie łączą się w pary dymorficzne. U zwierząt pary dymorficzne powstają na określony czas wyznaczany przez ruję. U ludzi pary dymorficzne powstają na czas nieokreślony. Różnica między ludźmi a zwierzętami jest na tyle istotna, że należy się z kolei przyjrzeć, jak skonstruowana jest płeć człowieka, aby zrozumieć, że płciowość ludzka ma dwa cele. Ten cel prokreacyjny i ten cel łączenia się w pary bezterminowo.